Cześć, jestem seebek1908PL
A ja Kuba 1908PL.
i dzisiaj pogramy sobie w operacje specjalne po raz kolejny. Dzisiaj jest to operacja Atak i Odwrót. Ja będę takim CKM-em biegał, a mój...
A ja będę osłaniał ze snajperki z daleka.
Tak, mój towarzysz będzie kampił. Ojejku, ale widzę różnicę w płynności gry, jak przed chwilą grałem w Brinka. Naprawdę to jest spora różnica. Dobra, osłaniaj mnie, wbijam tu, gdzie jest... Dobra, jeden. Wbijamy do drugiego. Oj, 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 oj. A, fuck. Ty tam możesz się ruszyć w razie czego zejść na dół?
Mogę, moment.
Nie, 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 nie schodź, nie schodź, tylko mi chodziło, czy jakbym padł, to byłaby szansa, żebyś mnie reanimował.
No tak.
Bo są przecież niektóre takie misje, gdzie nie ma szans, żebyś mnie reanimował. Kuba, weź to zestrzel, bo masz tam Stingera. Bo jeszcze jest drugi.
Gdzie?
Nade mną.
A.
Bo dostaję dosyć ciężkie... O, RPG we mnie walnęło, więc zaraz padnę. A, musisz się przejść. Uważaj, tu granat leży. Tu leży granat. Dobra, już wybuchł. Tu, tu, za skałą, za skałą. Weź się połóż za tą skałą. Dobra.
Dobra, i biegniemy razem.
Dobra, ja już wbiłem do budynku. Idę po schodach, tylko zmienię broń. Biegam z dwoma CKM-ami, bo coś czuję, że to by było mało. O kurde, to na dole jest. Bo coś czuję, że to by było mało miejsca na przeładowania. Fuck. Spoko, tu nikogo chyba nie ma, więc możesz tu nalajcie mnie podratować. To teraz idziemy uratować zakładników, tak?
No.
O! Dobra, ja już jestem. Fuck. Nie, jeszcze nie jestem. Zapomniałem, że ta świetna gra nie pozwala przeskoczyć paru niewidzialnych ścian. Dobra, wbijam do zakładników. Rzuciłeś tego dymnego, który ma nam oznaczyć lokację?
No.
Dobra, bo ja przeładowywałem, nie widziałem. Masz jeszcze Stingera?
Nie.
Dobra, to ja to zestrzelę. Już padło. Ojejku, jejku, ale to jest sieka.
O, pom, pom. Dobra. Spoko, jeszcze 50 sekund. Jakoś nie jest tu super trudno. Jest sieka, jest ich sporo, ale da się przeżyć. A mam jeszcze drugą broń, ale przeładuję sobie najpierw. O, pół minuty. O Jezus. Mhm, super. Brak ammo. Jeszcze wziąłem drugiego CKM-a. A, ale zwis miałem przez chwilę.
Ja też.
To jest wina tego, że mój komputer nie wytrzymuje raczej po prostu frapsa i tu to, co jak pamiętasz, przychodziliśmy pierwszy raz, nawet nie trzeba wejść do helikoptera, to jest po prostu dla mnie porażka.
No trochę.
Dobra, żegnamy się, zapraszamy do komentowania i subskrybowania.